Siemka! Już w prawdopodobnie ostatnim filmie na temat Shadow Illusion z takich podstaw gameplayu porozmawiamy sobie o expieniu i zarabianiu. Opowiem wam o dungeonach, bossach i o tym, jak sobie radzić na starcie. Zanim jednak zaczniemy, yy, słuchajcie, no ja nie gram na Shadowku już w sumie od wrzucenia ostatniego filmu. Yy, po prostu dużo spraw prywatnych mi się pojawiło, dodatkowo trochę premier, yy, przez co kurczę Shadowka musiałem odstawić na razie. Yy, jednakże na przyszłą yy, edycję na pewno będę grał. Jeżeli chodzi o tą edycję, to możliwe, że jeszcze wbiję, nie jest, nie jest to pewne jeszcze, więc filmik może być trochę outdated, też za bardzo nie mam materiałów, żeby wam wrzucić w tle. Jeżeli chodzi o pierwsze kroki na serwerze, to podzielę to na profesje. Jeżeli gracie profesjami magicznymi, prawdopodobnie macie najłatwiej przez pierwsze parę leveli. Fakt fast ataków w połączeniu z w miarę szybką regeneracją many i czarami ofensywnymi pozwoli wam na szybkie wbijanie pierwszych poziomów. Potem zaczyna się robić delikatnie pod górkę, gdy trzeba biegać na utamie. Koszt manarun potrafi przytłoczyć nowego gracza, dodatkowo na Shadowie Paral jest dosyć mocny, mocny i jeżeli w czas z niego nie wyjdziecie, możecie szybko zawitać w temple. Nie bójcie się używać mordhurowych speli i palić manarun. Na samym starcie serwera może być ciężko, ale zaczynając, gdy serwer już stoi ponad tydzień, dwa, czy jak tutaj miesiąc, to bezproblemowo zarobicie sobie na te manarunki. Wystarczy, że obejrzycie film do końca. E, I słuchajcie, no nie grałem profesją magiczną, więc trudno mi się wypowiedzieć, ale wydaje mi się, że im szybciej przeskoczycie na lepsze spoty na utamie z mordhurami, paląc manaruny, tym lepiej. Jeżeli będziecie mieć waste'a, wróćcie na jakiś czas na słabszego spota i nadróbcie kasę. Jeśli gracie palkiem lub ekiem, niestety pierwsze dwadzieścia trzydzieści leveli to będzie mega ból. Jeżeli chodzi o wasz skill, jeżeli wcześniej nie odwiedzicie po prostu trainerów. Dodatkowo mocne parale bardzo bolą paladyna. Mega plusem tych dwóch profesji jest fakt, że manarun nie musicie używać aż tak dużo. Ichy są mega tanie, więc możecie sobie latać na, na ichach i man, manę palić tylko na jakieś czary ofensywne. Wasze autoataki nie kosztują was nic, więc tu macie przewagę nad profesjami magicznymi. Wszystkim profesjom polecam robienie tasków po kolei, cyklopy, dżiny, później wampiry, to dobre spoty, gdzie wbicie, wbijecie pierwsze levele i sobie zarobicie. Jeżeli zaczynacie nowego taska na silniejsze potwory i nie dajecie rady, wróćcie na jakiś czas na wcześniejszy resp po prostu i tyle. Osobiście ja mega lubię po wbiciu około pięćdziesiątego sześćdziesiątego levela zrobić taska na tysiąc wampirów, na tombach na minus trzy. Dropnijcie pełno vamp shieldów, parę bożków z necro, przy okazji nabijecie dużo expa. Jeżeli macie z kim, polecam robić hunty w duo lub nawet w teamie. E, bossy co godzinę na serwerze się respią. E, jedne są dostępne dla każdego, na inne trzeba odblokować jakieś dostępne. W pokoju teleportacyjnym widać, za ile one się zrespią i czy są zrespione.
Exp, jaki za nie dostaniecie, zależy od tego, ile obrażeń zadaliście, a drop zależy od ilości zadanych hitów. Niestety przez to rycerzem często jest dostać dropa z tych bossów. Najprostszym bossem jest Devorga i jest ona koło Fated Dream. Na serwerze możecie po wbiciu danego levela wejść na dungeon, macie do tego wymagania i musicie zapłacić za wejście. Mimo wszystko jest to mega opłacalne. Dungeon polega na zabiciu danej ilości przeciwników, wtedy respi się boss na arenie. Ogranicza nas w tym wszystkim czas, więc dungeon kończy się albo po zabiciu bossa i wyjściu w teleport, albo gdy skończy nam się czas. Każdy boss dropi unikatowy przedmiot i zawsze spada minimum jeden. Potrzebne są one do questa i na początku edycji jest to przedmiot bardzo pożądany przez graczy i z tego, co patrzyłem na market teraz po miesiącu, dalej te itemy potrafią kosztować parę punktów za jeden. Eee, za zabicie bossa na końcu dungeona dostaniecie też dosyć sporo expa, jakiś tam dodatkowy drop. Jeżeli chodzi o robienie kasy, to jest tutaj prosty sposób. Sprawdzajcie dosłownie cenę wszystkiego na markecie. Jednego dnia parę osób chce zrobić na przykład questa, na którego trzeba bronze amulet, który leci z wampów. Cena takiego itema nagle z dwudziestu k za sztukę potrafi skoczyć do osiemdziesięciu k za sztukę, a wy nie zbieracie bronze amuletów, bo wydaje wam się, że są nic nie warte. To bardzo dużo kasy jak za jeden item z potwora, którego dacie radę zabić na małym levelu. Meduza, shieldy, night legi czy inne przedmioty, które normalnie wrzucacie do N P C ka przed sprzedaniem, sprawdźcie, po ile są na markecie, na sell. Często okazuje się, że ich cena tam jest parokrotnie większa niż y, jakbyście sprzedawali u N P C. Y, I nie bójcie się też wystawiać wszystkiego na market. Y, Zobaczcie, po ile jest ta cena sell, ta górna, jak wystawicie parę golda mniej, to jestem święcie przekonany, że dosłownie po paru godzinach, szczególnie na początku serwera, to momentalnie zejdzie. Także sprawdzajcie ceny wszystkiego. Głupi Poison Dagger, którego pewnie większość graczy olewa i to on potrafi kosztować tyle, co jedna lub dwie pary bochów nawet. Z cogodzinnych bossów trudno, ale idzie dropnąć dosyć drogocenne smakołyki. Za zrobienie taska na jeden k mobów, który nagradza was walką z bossem, też można nieźle się obłowić. Często z takiego bossa można wyciągnąć warty parę punktów premium sprzęt. Róbcie taski dostępowe, często możecie za skończenie ich dostać na przykład gem warty paręnaście punktów premium. Aktualnie ceny już trochę opadły, ale po wyjściu dungeonów potrafiłem wyciągnąć po trzydzieści czterdzieści punktów za zrobienie jednego dungeona, gdy cena tych questowych itemów sięgała ponad piętnaście punktów sztuka. A możecie je robić raz na dwanaście godzin, więc dwa razy dziennie czterdzieści punktów można było zarobić. I ludzie to bardzo często kupowali tak od razu, nie? W dużym skrócie, róbcie co się da, starajcie się nie waste'ować, a każdy możliwy drobny item sprawdzajcie na markecie i kalkulujcie, czy opłaca się go zbierać. Pamiętajcie, że market jest też mocno zmienny i coś, co jest nic nie warte jednego dnia, na drugi dzień może być bardzo y, pożądane, bo na przykład jest jakiś item, do którego które ma dużo graczy, ale ludzie, którzy robią questy aktualnie, pną się tam po tych questach, jeszcze nie doszli do tego momentu. Ale nagle dojdą do niego i się okaże, że dziesięć osób na serwerze potrzebuje czterdzieści sztuk jakiegoś przedmiotu, tak? I, i nagle z czterysta sztuk przedmiotu z marketu znika i ludzie chcą ten item, a jego już nie ma na przykład, nie? E, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o poradnik do serwera Shadow Illusion. Myślę, że na pewno jeszcze nie raz tutaj zaglądnę. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Także do zobaczenia, cześć!